Witajcie koledzy, kolejna dostawa od producenta Kulbacki Magic Milk, direct from the producer. Kulbacki Magic Milk, oryginalny produkt. Dzisiaj rozmawiałem jeszcze z producentem z samego rana. To powiedział, ty masz ten oryginalny produkt, a te inne kupują, odlewają i nie wiadomo co tam jeszcze mieszają. Tu macie oryginalne, wszystko szczelnie zapakowane, dlatego wam to pokazuję. Dzisiaj przyszła kolejna dostawa. Tamto co miałem już sprzedałem. Tu następne. Kulbacki. Wszystko oryginalne zapakowane od producenta. Nie przez pośredników. I tylko u mnie piętnaście procent taniej. So, wszystko już przygotowane. Producent, wszystko oryginał. Magiczne mleko z opisem mój produkt. This is direct from the company. My original product Kulbacki Magic Milk. Możecie zamówić w pięciolitrowych baniakach. Tu następne, żeby widzieli, że to wszystko oryginalne jest. A inne firmy kupują w wielkich baniakach, odlewają to, dolewają jakieś. Nic dziwnego, że jak ktoś kupi u mnie i porówna z innym produktem, jest nie do porównania. Ale dzisiaj rozmawiałem z tym pre-, z prezydentem tej firmy, to powiedział mi, oni się same wykończą. Kupią, hodowcy kupią u mnie produkty. Moje działają, bo to jest oryginalne, wszystko szczelnie zapakowane. Oryginalne prosto z tej fabryki. I zrobiłem piętnaście procent taniej, bez prowizji. Tu następne, wszystko szczelnie zapakowane. Wszystko producent robi dla mnie. This make all the producer for me. This is the original milk direct from the company. And the others buy in big tanks, make self the bottles and give in the bottles, uh, some shit. And don't works. And by me all is original pure, direct from the company. Bei mir könnt ihr das Originalprodukt bestellen, direkt aus der Fabrik. Da wird nichts reingemischt, verschlossen, versiegelt. Und andere kaufen das in großen Behältern, mischen da irgendwas rein. Und dann funktioniert diese magische Milch natürlich nicht. Aber das Problem löst sich von selbst. Die Leute kaufen bei mir, kaufen woanders und sehen, dass meine Milch wirkt.
Ale ten produkt sam się rozwiąże, kupią hodowcy u mnie i porównają. W półlitrowych butelkach możecie zamówić litrowych, a najtaniej wychodzi w pięciolitrowych. Z kolegami fajnie zamówisz, odlejesz, każdy policzy. Macie super produkt. Nie trzeba po doktora latać. Coś wspaniałego. Nowa dostawa. Dzisiaj znowu wysyłam. Zawsze na świeżo. Tutaj na dole jest data ważności. Wszystko macie jak się należy. Wszystko bezpośrednio od producenta, nie przez pośredników. Te inne firmy, co wam to proponują, nawet tego nie produkują. One to mieszają. Jak mówiłem jeszcze raz, kupują to w wielkich baniakach, odlewają, mieszają tam jak... I potem tam może jest tylko dziesięć procent tego produktu. A reszta nie wiadomo co. Przez to to u was nie działa. I jak ludzie u mnie zamawiają i porównują, to jest Przemek całkiem inny produkt. Producent jest bardzo nerwowy z tego powodu, ale co ma zrobić? Nic, nic nie zrobi. A tamte same sobie opinie zniszczą. Bo hodowcy kupią, sprawdzą i to wcale nie działa. A tu macie oryginalne, zapakowane prosto od producenta. Wszystko dzisiaj przyszło świeżo. The other companies order big bottles, big tanks, mix some shit in the milk and then the breeders order and don't work. And by me you have original product direct from the company. Ihr habt das Originalprodukt. I piętnaście procent taniej niż konkurencja. Wybór należy do Was. Wszystko oryginalne, zapakowane, zablombowane. Zapraszam do współpracy, zapraszam te wielkie firmy do współpracy. Ten, ten produkt zastąpi ten cały sklep. Wszystko, co jest dla gołębi albo dla zwierząt. Różne hokus pokus. To jest... W jednym baniaku jest ten cały sklep. Jeszcze mam ten drugi produkt, śmietanka. To, to jest rewelacja, to na kokcydioza. Dwa dni śmietanka, dwa dni mleko i nie rozpoznasz swoich gołębi. Zobacz, jak moje rozpłodowe się błyszczą, ta, tam jest film krótki. Jak przy wodzie, jak to piją, jak one się błyszczą.
Lęgi sto procent. Wszystkie płodne. Młode rosną jak na drożdżach. Wczoraj dzwonił do mnie hodowca ze Śląska. To kiedy zrosli u niego gołębie? sześć tygodni. A dzisiaj <laughs> powiedział teraz, jak ma od zimy te mleko stosuje, mówi trzy tygodnie i młode gotowe. Takie coś jeszcze nie widział. sto procent płodność, bo że muszę rozłączać teraz pary. Tyle młodych już ma nachowanych. Znowu zamówił u mnie mleko, smoła, śmietanka, grzyby, petogeny i kamikaze. Przekonaj się sam, kup sobie pół litra, odlej dla kolegi, u kolegi się sprawdzi, u ciebie się sprawdzi, wtedy wiesz, że ten produkt jest super. A to jest oryginalny, zapakowany od producenta. Przed chwilą przyszły kartony, widzieliście? Live na żywo. Producent wszystko pakuje, obkleja i macie sto procent mleko. Kulbacki Magic Milk. This is the original. sto procent original. one hundred percent original, direct from the company. This is the reason why my milk so is so nice and works, and your pigeon and other animals are in top condition and very healthy. Das ist der Grund, warum meine Milch funktioniert. Weil sie kommt direkt von dem Produzenten. Wird direkt bei ihm abgefüllt. I jeszcze jedna informacja. Producent mi przekazał, że jest wreszcie zadowolony, że ma kogoś, kto prawdziwy, oryginalny produkt z jego fabryki sprzedaje, gdzie tu nie jest nic mieszane, no prosto z jego fabryki. Wreszcie hodowcy mogą sprawdzić jakość jego produktu. Bo jak wiecie, oryginał a kopia to są dwie różne światy, to nie idzie porównać. Wszystko, co jest oryginalne, bezpośrednio z fabryki, jest o tysiąc procent lepsze. Według specjalnej receptury zostało to mieszane od producenta. Tak ma być. Według jego super receptury. And the producer is very lucky that he have me, who sells the original product direct from his company. Now you can see how work the original magic milk from the producer. And original is thousand percent better as copy. Jetzt ist der Produzent glücklich, dass endlich einer sein originalen Produkt verkauft, direkt aus seiner Fabrik. Wie ihr wisst, das Originalprodukt ist tausend Prozent besser wie eine Kopie.
Do tej pory odbywało się to tak. Zamawiali mleko od producenta, rozlewali to we swoje pojemniki, domieszując jeszcze nie wiadomo co, naklejali swoje nalepki i wysyłali we świat. Od nich kupywał następny pośrednik i to samo robił. Odlewał, coś tam dolewał, nie wiadomo co i znowu swoje nalepki naklewał. A wy myśleliście, te polskie pośrednicy, co kiedy sprzedawali lekarstwa na lewo, będą teraz pracować za piętnaście procent marży? Oni to samo robią jak te wcześniejsze. Dolewają, mieszają, naklejają jakieś naklejki i wam to wciskają. I z tego mają później jeszcze piętnaście procent prowizji. To by było tyle. Zapraszam do współpracy. Tylko u mnie oryginalne mleko bezpośrednio od producenta. sto procent oryginał. Nawet nalepek ja nie nalepiam. Wszystkie etykiety z tymi baniakami i z tym produktem razem od producenta. Jak przed chwilą wam pokazałem. Pozdrawiam i dużo zdrowia w tych ciężkich czasach. To jest mój oryginalny produkt, magiczne mleko Kulbackiego, Kulbacki Magic Milk. Możecie sobie zamówić w pięciolitrowych, litrowych i półlitrowych baniakach. Oryginalny produkt, szczelnie za-, zamknięty. Współpracuję z hodowcami nie tylko od gołębi, ale także i od różnych zwierząt. I wysyłam na cały świat. Tylko jeden mililitr na litr wody. Se sprawdza super. Możecie sobie zobaczyć moje filmy na YouTube z hodowcami. U bardzo dużo hodowców. Jest jeden z najlepszych produktów, jaki istnieje. This you can order by me. This is original product of Kulbacki, Kulbacki Magic Milk. Only one milliliter of one liter water. A lot of breeders have my product and very happy. The pigeon and other animals are very healthy and in top condition. Dieses Produkt könnt ihr mal bestellen. Mein Originalprodukt Kulbacki Magic Milk. Nur ein Milliliter auf ein Liter Wasser. Originalprodukt. Speziell verschlossen. Kannst du in fünf Liter Kanistern, in ein Liter und halben Liter Kanister bestellen. Schöne Grüße, Przemek from Germany.